I Państwa ponownie witamy na naszej stronie widlaki sześćdziesiąt dziewięć kropka com. Jesteśmy w tej chwili na budowie w Kolonii, czyli w Köln. Operatorem koparki jest nasz kolega, który ukończył dwa lata temu kurs w naszej szkole. Proszę zwrócić uwagę, z jaką precyzją w chwili obecnej operuje koparką. Jest to coś niesamowitego. Tak jak już mówiłem w poprzednim filmie, po drugiej stronie domu znajduje się bardzo ruchliwa ulica, bardzo dużo samochodów. No, musi, musi naprawdę bardzo, bardzo ostrożnie robić wszystko i wszystko dwa razy przemyśleć, zanim wykona jakikolwiek ruch joystickiem. Super, naprawdę super. Pełna precyzja, pełna koncentracja.